Cześć, z tej strony Max w kolejnym odcinku z
Mają. I dzisiaj, jak obiecaliśmy, będziemy meblować naszą willę. Ale na początku będziemy kupować do niej rzeczy.
Za Diamenty.
Tak, ale na początku...
Dokładnie uzbieraliśmy 558 diamentów.
Tak, i kupimy za to różne takie dodatki do tej oto willy. Ale na początku otworzymy takie te skrzynki.
I skrzynki.
Poczekaj. Otworzymy takie skrzynki. Mamy do otwarcia dwie skrzynki i tam wylosują się różne dodatki, które damy do domu, potem je ułożymy i pokażemy. No, kupuj. Kupujemy! Pierwszą rzeczą...
Co nam wypadnie będzie...
Wow, to są takie fajne klocki. One chyba są odpowiedzialne za...
Tak, za skakanie.
Tak, trampolina. To jest trampoliny. Trzy trampoliny dostaliśmy. Trzy trampoliny dostaliśmy, to do domu damy i możemy sobie skakać, wiesz, na tych trampolinach.
No wiem.
I jeszcze raz, ostatnie.
Co nam wyleci?
Lampy! Przed dom położymy.
Lampy.
Trzy takie świeczniki. Trzy takie świeczniki wylosowaliśmy i położymy je do domu. To już było, to by było już to wszystko z takich losowanych rzeczy. Teraz będziemy kupować.
To może najpierw...
Ale najpierw postaw te rzeczy, które kupiliśmy nowe. Tu
Tu będą świeczniki.
świeczniki to postawmy. Postawmy gdzieś przed domem, co? Bo świeczniki to są takie bardziej przed domem.
Czekaj. To już tutaj zrobię.
Będziemy teraz budować i zaraz kupimy resztę rzeczy. O, dobry pomysł. I teraz te świeczniki. O, super. Myślę, że fajnie to wygląda.
I jeden świecznik, nie wiem, damy sobie może do kuchni.
Albo zostawmy albo dobra.
Damy sobie jeden świecznik do kuchni, może tutaj, przed wejściem.
Tak. Mhm. Dobra. Teraz wyjdziemy sobie...
Tu.
O, <laughs> Jezus, gdzie ja wchodzę?
Nie jest. Tu.
Wyjdziemy sobie tu. I teraz wejdziemy sobie tu i teraz wybieramy rzeczy do domu. Co weźmiemy?
To.
Na początku to, ok.
Dwa razy.
Jedno na razie.
Jedno to.
Wiesz co, radziłabym to, bo to jest takie ala picie, żebyśmy mieli jedzenie w domu.
Bierzemy.
Mhm, bierzemy. Stolik. Myślę, że ten i ten.
Tak.
Ten i drugi.
Ten.
Albo dobra już. I może weźmy jeszcze taką lampę, wiesz?
No ten. No bierzemy. I teraz jeszcze coś w drugich.
I taką jeszcze, albo mam pomysł, jeszcze taką jedną do gotowania inną.
Okej.
I mamy jeszcze kilka rzeczy do wzięcia. To ja bym proponowała takie nietypowe łóżko.
Czekaj, nie. Nie.
Albo dobra, nie, lepiej nie.
A może taką lampę?
Lampy, tak właśnie. Dwie, bo tam są na górze, na samej górze takie dwie lampy.
A to kupimy jeszcze jedną
To może...
Może jeszcze, czekaj, co my tu mamy? Może taki ładny stoliczek nocny. Razy dwa do tego ładnego pokoju.
Dobra.
I jeszcze jeden. A to potem kupimy.
Nie da się.
I na razie to koniec.
Czekaj, bo miałam...
Bo jeszcze dwie rzeczy.
Dobra.
Mhm.
Na razie to koniec.
To teraz postawmy.
Czekaj, zacznijmy.
Okej.
Jedna kuchenka tu.
Tutaj postawimy taką jedną kuchenkę. Fajnie będzie wyglądać. I postawmy w kuchni ten stolik jeszcze. Bo lampa to będzie bardziej do sypialni.
Stolik, nie wiem, możemy postawić tu.
Tam przy ścianie może, co? I na ten stolik połóż piwko. Czy tam jakieś picie. Dobra. Kurde, czekaj, ja ci to zrobię może. O! To tak właśnie, to jest takie nietypowe, że to jest tak lata. Bo to się nie da na to.
No.
To może na kuchenkę albo tu.
Tu.
<laughs> Będzie takie nietypowe. Dobra, teraz może udajmy się do sypialni, żeby te wszystkie rzeczy.
Czekaj, zobaczymy, co jeszcze tutaj mamy.
No właśnie lampy i stoliczki.
No.
To chodźmy do sypialni teraz.
Nas do sypialni.
I trampoliny te postawmy. Właśnie piszcie nam te w komentarzach, co mamy, jaki pokój mamy dać w tych szachownicach, bo my nadal nie wiemy. To w następnym odcinku pokażemy.
Okej.
Dobra.
Ale czekaj, tutaj do pokojów.
O, właśnie tutaj.
Stoliczek nocny tu.
Tak. Mhm. I lampkę na ten stoliczek. Tutaj. O. Super. I teraz kup jeszcze jedną lampkę do drugiego pokoju iż...
I jeszcze jeden stolik.
Ale, tak. Dobra. To idźmy do tego drugiego. On był tam gdzieś obok.
Ten.
On był tutaj gdzieś. O, właśnie tu. O, super. Co nam jeszcze zostało?
Ta trampolina i ta szafka.
Dobra, to szafkę w dużym pokoju, co?
Tą szafkę może damy... No.
Bo w sumie do pokoju by się przydało też, bo jest pusto. Bo w pokojach jest pusto. To daj tutaj na przykład, o.
Tylko tutaj?
I drugą daj też tak samo tu.
Czekaj.
Na przykład, żeby były... Dobra.
Tutaj pod oknem.
O, no i super. Potem jeszcze damy więcej tych rzeczy.
No.
Ale to na przykład jutro nagramy taki odcinek. I jeszcze te trampoliny. A gdzie damy?
No tam.
One są na samym końcu chyba mi się. Czekaj.
One są tu. To gdzie je damy? Może przed dom albo w dom?
Trampoliny. No.
Czy w domu?
Przed.
Dobra.
Przed dom.
Dobra.
Tutaj?
Mhm.
Czy tutaj na wodzie? Albo na dachu.
Na wodzie. No, tylko jak my się tam dostaniemy? Pytanie.
W sumie.
Może po prostu tutaj przed domem.
No. Tu?
No. Takie trzy daj od razu, koło siebie.
Nie, czekaj, tutaj. Tutaj.
Dobra. Raz, dwa i trzy.
Muszę to wypróbować. O kurde!
No, to tak fajnie skaczesz.
Lena.
To jest taka mega trampolina.
Lena. Patrz to.
No. To jest taka mega trampolina. Dobrze, słuchajcie, dziękujemy za dzisiejsze oglądanie filmiku.
Kurde, to jest mega. Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i oczywiście subskrypcję.
I jutro nagramy drugą część meblowania domu. Tak? I pa!
Tak.
<laughs>